Dzień dobry Państwu. Czy kojarzycie, co to jest za trójkąt? Nie, to nie jest nowy znak drogowy. To jest tak zwany trójkąt nadużyć. Bardzo przydatna teoria, która mówi o tym, kiedy dochodzi do różnego rodzaju nadużyć w organizacjach. W skrócie ta teoria mówi, że aby doszło do nadużycia, potrzebne są trzy czynniki. Pierwszym jest presja, na przykład finansowa albo chęć zemsty na swoim pracodawcy. Drugim czynnikiem musi być okazja, czyli jakieś mankamenty systemu kontroli wewnętrznej, który dopuszcza takie okazje. Trzecim elementem jest racjonalizacja, czyli usprawiedliwienie się, dlaczego zrobiłem tak, jak zrobiłem. Jak Państwo myślą, czy w okresie pandemii i recesji te czynniki rosną czy maleją? Chyba dla każdego odpowiedź jest dość prosta. Rosną. Rośnie presja, przede wszystkim presja finansowa. Wiele osób i firm dostało dość mocno, jak to się mówi kolokwialnie, po kieszeni. Po drugie, pojawiają się różnego rodzaju nowe okazje związane czy to z szybkimi zakupami covidowymi, czy na przykład z miliardami transferowanymi w ramach tarczy finansowej i tarczy antykryzysowej. No a jeżeli chodzi o usprawiedliwienie, cóż prostszego powiedzieć sobie, to nie moja wina, ja przecież nie odpowiadam za tą pandemię, która do nas przyszła. Jeżeli chodzi o sektor publiczny, to pracownicy sektora publicznego mogą być poddawani wielorakiej presji. Po pierwsze, presja rodzinna czy presja finansowa. Po drugie, możemy być poddawani presji ze strony klientów, którzy chcą bardzo szybko załatwić sprawy, na których im zależy. Czasami to, czy dostaną wsparcie za tydzień czy za dwa miesiące, może decydować na przykład o tym, czy firma przetrwa. Możemy być poddawani presji ze strony naszych przełożonych lub współpracowników, abyśmy zachowali się w jakiś sposób. Wiele urzędów może być poddawanych presji politycznej. Mogą być komunikowane różne oczekiwania, że na przykład jakaś firma potrzebuje wsparcia, a jest szczególnie ważna dla naszego kraju czy naszego regionu. Natomiast to, co najbardziej chyba jest złośliwe, to presja czasu, konieczność podejmowania szybkich decyzji pod presją czasu w sytuacji, która się zmienia bardzo dynamicznie, no i zbyt małe zasoby, aby wszystko móc porządnie sprawdzić i zrobić jak należy.
Czy znają Państwo tego dżentelmena? Oczywiście tak. To minister zdrowia. On w marcu, kwietniu, pewnie i później musiał podejmować wiele decyzji pod presją czasu, przy nikłych zasobach wewnętrznych, a czasami też nikłych zasobach zewnętrznych. Jest oczywiste, że była to misja wysokiego ryzyka, ale doszły do tego dodatkowe czynniki. Kilka tygodni temu pan minister stwierdził w jednym z wywiadów, że obecnie połowę czasu musi przeznaczać na tłumaczenie się z różnych spraw, aby wyjaśniać je mediom, a tylko połowę czasu może przeznaczać na efektywne zwalczanie pandemii. To pytanie, które ja sobie zadaję jako praktyk antykorupcyjny, jest następujące. Czy miałbym lepsze rozwiązania, gdybym był w sytuacji pana ministra Szumowskiego? I o tym, czy mielibyśmy lepsze rozwiązania, czy może lepszych rozwiązań po prostu nie było w takim okresie, o tym porozmawiamy w trakcie szkolenia, na które serdecznie Państwa zapraszam, a mianowicie szkolenia z bezpieczeństwa antykorupcyjnego w sektorze publicznym ze szczególnym uwzględnieniem okresu pandemii i recesji, gdzie ryzyka nadużyć i korupcji rosną w porównaniu z tym, co było jeszcze rok temu. Będziemy omawiać te kwestie na dwóch poziomach, a więc w wymiarze osobistym, co my sami powinniśmy robić, i w wymiarze organizacyjnym, czyli co powinien zrobić nasz urząd czy inna publiczna jednostka. Między innymi porozmawiamy o tym, jakie dziesięć pułapek czyha na nas w kodeksie karnym. Porozmawiamy ogólnie o tym, jakie są zasady odpowiedzialności karnej za przestępstwa korupcyjne, aby to sobie wszystko usystematyzować i poznać niuanse, których zazwyczaj nie znamy. Pomówimy o tym, jak prawidłowo reagować, jeżeli ktoś nam złoży bezpośrednio jakąś korupcyjną propozycję, czyli jak się zachować tak, aby nie mieć potem kłopotliwych rozmów z prokuratorem. Porozmawiamy także o tym, jak prawidłowo komunikować się z zewnętrznymi interesariuszami, z zewnętrznymi klientami. Z jednej strony, aby nie prowokować ich do składania nam nieetycznych propozycji, prowokować nawet zupełnie nieświadomie, a z drugiej strony, jak wychwytywać korupcjogenne kody komunikacji w tym, co oni mówią i jak się zachowują, i jak reagować w takich sytuacjach. Ponadto porozmawiamy sporo o konflikcie interesów, bo jest to ciągle niedoceniany zabójca karier i zabójca zaufania. O ile z korupcją możemy się zupełnie nie spotkać pracując w sektorze publicznym przez lata, to z konfliktem interesów możemy spotykać się wielokrotnie w trakcie naszej kariery zawodowej.
Porozmawiamy także o tym, gdzie kończy się uprzejmość, a zaczyna korupcja, jakie prezenty w jakich okolicznościach można przyjmować w sektorze publicznym, a tak w zasadzie to można bardzo niewiele. W drugim etapie przejdziemy na poziom organizacji. Zastanowimy się, jakie procedury, jakie działania można podjąć na szczeblu urzędu czy innej jednostki publicznej. Po pierwsze, aby zwiększyć bezpieczeństwo prawne kadry kierowniczej i pracowników, a po drugie, aby obniżyć ryzyka dla jednostki jako całości, a więc chronić ją przed szkodami majątkowymi, wizerunkowymi i prawnymi. W trakcie tej części spotkania między innymi pomówimy o tym, czy warto zarządzać strachem, czy może ryzykiem, a może najlepsze efekty da zarządzanie przez wartości. Pomówimy także o tym, jakie znaczenie dla nas może mieć teoria wybitych okien, co to są sygnaliści i dlaczego warto ich chronić. No i na koniec być może dla niektórych najciekawsza część, czyli czy warto korzystać z osłony antykorupcyjnej, jakie są blaski i cienie współpracy ze służbami specjalnymi, no i ogólnie czy należy liczyć na służby, czy może jednak warto liczyć na siebie. Serdecznie Państwa zapraszam. Do zobaczenia.